Czas na kolejną kolorową osobowość, która zagości w moim programie. Jesteście ciekawi, czy zdradzi nam wszystkie barwy swojego życia? Kto czeka na mnie w tym luksusowym miejscu? Chodźcie. Przed Państwem artysta, który za pomocą pędzla potrafi zaczarować świat. Pan Michał Liszka.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Nie bez powodu spotkaliśmy się właśnie w tym miejscu, bowiem za nami znajduje się nowa wystawa obrazów pana autorstwa. Kiedy na nie patrzę, czuję taką kosmiczną energię. Co tak naprawdę było inspiracją?
Inspiracją tych obrazów też między innymi jest kosmos. Zresztą niektóre po prostu go przedstawiają. Ale tak naprawdę większą wartość dla mnie mają jakby takie emocje i jakieś energetyczne wibracje z tych obrazów niż jakieś dokładne przedstawienie rzeczywistości.
Czy konkretne obrazy przedstawiają jakieś specjalne tematy, czy wszystko zależy od wyobraźni widza?
<clears throat> Tak naprawdę tutaj na tej wystawie prezentowane są obrazy z trzech kolekcji. Jest to kolekcja Powidoki, chyba najszersza, kolekcja Wibracje i kolekcja Lustra. I tak naprawdę każda z tych kolekcji jest zupełnie, zupełnie inna. Kolekcja Powidoki to obrazy, które prezentują właśnie bardziej emocje. Czyli to jest zbiór emocji z jakiegoś okresu czasu, który potem jest wyłożony na płótno, prawda? I są obrazy, które mają emocje złe i tych na przykład niechętnie nawet byśmy powiesili na ścianie, ponieważ one są, no widać, że coś tam jest nie tak. A są obrazy, które rzeczywiście emanują dobrymi emocjami, ale to jest właśnie to takie szczere przedstawienie tych jakby powidoków z czasu, z życia, ze spotkań z ludźmi. Drugi cykl to są wibracje i to już jest troszkę bardziej proste jakby, nie wiem, tłumaczenie tych obrazów, ponieważ tutaj chodzi o jakby działanie poprzez energię malowania, czyli uderzenie pędzla, rytmy, kolor, kontrast i poprzez jakieś odpowiednie ustawienie tych walorów tworzymy właśnie jakąś wibrację. Każdy tutaj może tą wibrację jakby odbierać inaczej.
A jakie techniki zostały użyte do konkretnych tych kolekcji?
Do wszystkich kolekcji używam technik akrylowych w połączeniu z pewnymi pigmentami. A tej techniki o pigmentach już nie będę zdradzał, bo to jest taka moja technika, więc...
Okej, taka słodka tajemnica. A czy moglibyśmy w takim razie zaprezentować konkretne obrazy z danej kolekcji, żebyśmy mogli po prostu przedstawić widzom, czym się różnią?
Z tyłu tutaj obraz przedstawia właśnie Jedną z wibracji, czyli zestawienie tak naprawdę tutaj monochromatyczne, czyli kolorów dwóch, srebrnego i czarnego, ale pod pewnymi kątami zobaczymy też tutaj kolory. Także przechodząc koło tego obrazu, z czarno-białych jakby kręgów wydobywają się kolory i to właśnie tworzy też taką atmosferę wibracji, cały czas ruchu jakiegoś działania. A to, jak ktoś odbiera tą wibrację, to już jest jakby całkowicie subiektywna sprawa.
Oko. Ja tutaj widzę oko, źrenicę.
Tak, może być oko, może być źrenica, może być płyta winylowa, może być przekrój drzewa. To są takie już opinie, które słyszałem, ale jest ich też bardzo dużo. I to chyba też jest ciekawe, że patrząc na jeden obraz, możemy sobie wyobrazić dużo różnych rzeczy, prawda? I nie odnosimy się tu tak naprawdę do jakiejś oczywistej odpowiedzi, prawda? Tylko mamy tych odpowiedzi bardzo dużo.
Tak, i to jest właśnie ta magia sztuki. Dotarliśmy do kolejnego dzieła sztuki. Co możesz powiedzieć na ten temat?
Że to jest mój ulubiony obraz. Chyba dlatego, że właśnie bardzo lubię niebieski, w ogóle lubię ten kolor. A tutaj jeszcze on jest w zasadzie w całej gamie, można powiedzieć, bo mamy tutaj też już przejścia prawie do zieleni, do jakichś seledynów. Ale jakby bezpośrednio on nawiązuje do przyrody i malowany jest całkowicie na deszczu, więc to jest dodatkowy jakby, przynajmniej dla mnie, taki walor, że to jest mój ulubiony obraz. Ten obraz przedstawia kolekcję Powidoki. I te obrazy są ściśle związane z naturą, z działaniem natury, ponieważ nawet w trakcie malowania ona ma znaczenie. Najczęściej malowane są na deszczu, na jakimś wietrze, na mocnym słońcu. I te efekty uzyskiwane na tych obrazach właśnie też są dzięki działaniu przyrody. Czyli oprócz tego, że jest to jakaś moja relacja między działaniem, kolorem, uderzeniem farby o płótno, to dodatkowo jest ten moment tworzenia, tak? Razem z naturą, który jakiś tam jeszcze efekt dodatkowy daje.
Dzięki czemu właśnie ten obraz jest jedyny, oryginalny, niepowtarzalny.
Nie da się chyba ich powtórzyć, ponieważ No, bardzo dużo tutaj jest takiej troszkę dynamiki przypadku i elementów, które tworzą się czasami właśnie same, poprzez to, że gdzieś tam ta woda, deszcz spadnie w jedno miejsce bardziej, w drugie mniej. Albo wiatr będzie wiał i będzie zdmuchiwał tą farbę. Także to jest czasami bardzo przypadkowe. Ale bardzo ważnym jest elementem, żeby ta kompozycja i budowa tego obrazu była odpowiednia, więc tak naprawdę też trzeba cały czas pilnować tego działania. To nie jest takie zostawienie tego całkiem na żywioł, ale no, cały czas ten track, ta forma tworzenia jest i działanie cały czas wspólnie z przyrodą.
Jest szaleństwo, ale pod kontrolą.
Dokładnie.
Dotarliśmy do kolejnego dzieła, tym razem z kolekcji Mirrors.
Tak, to obraz przedstawiający postać chcącą się wydostać jakby z płótna. Obraz brał udział w międzynarodowej wystawie Manifest Polityka, która miała właśnie zwrócić uwagę przede wszystkim na wolność ludzi, na wolność obywateli różnych krajów. I tytuł tego obrazu to jest I Want to be Free. Przedstawia, tak naprawdę malowany jest na żywym modelu, czyli tutaj akurat była modelka, która jest przykryta płótnem i to płótno jest ściągane z tego modela jak całun.
Wow.
Trochę można powiedzieć taka metoda graficzna, ale więcej nie zdradzę.
Mhm. A jak długo trwa tworzenie taką techniką?
Też nie zdradzę tej tajemnicy.
To może pod innym kątem zapytam, czy model, modelka musi mieć cierpliwość?
Model, modelka musi mieć cierpliwość i musi się potem umyć. <laughs>
<laughs> Czyli już wszystko wiemy. Trochę zabawy, trochę szaleństwa, sztuka po prostu przez duże esz.
Modelki muszą być zdecydowani na to, że będą trochę umalowani.
Mhm. Jest poświęcenie, ale warto, warto naprawdę, dlatego że tak naprawdę nie powtórzy tego nikt.
Nie da się tego powtórzyć z tego względu, że tutaj model ma dowolność jakby układu własnego ciała.
Mhm.
Czyli tak naprawdę też trochę jest tutaj osobą tworzącą.
Mhm.
Dlatego każdy z tych obrazów też zawiera inicjały osoby, która akurat była modelem.
Zapraszamy Państwa również do galerii pana Michała, gdzie możemy podziwiać jego dzieła oraz innych artystów.
Tak, mamy trzy takie miejsca. Jest to hotel Heron Life, hotel Nosalowy Dwór w Zakopanem i galeria nad pracownią w Mszanie Dolnej. Tak naprawdę w każdym z tych miejsc co miesiąc prezentujemy innego artysta. Czasami można też zobaczyć tam moje obrazy.
Ile lat tworzysz?
Ojej, to jest pytanie takie, że chyba tworzę odkąd pamiętam, bo już w podstawówce cały czas zasuwałem na zeszytach kredkami.
I tak to już zostało. Potem studium rysunku w Krakowie, szkoła wyższa artystyczna. No to już jest dobrych ponad 25 lat.
Nie widać w ogóle.
Dziękuję bardzo, ale rzeczywiście jest. Także 20 lat to jest jakby takiej już naukowej pracy, a 15 lat prowadzę już pracownię, gdzie uczymy rysunku, malarstwa, rzeźby.
Prowadzisz zajęcia z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi, czy wszystkie grupy wiekowe są brane pod uwagę?
Zaczynamy od siedmiolatków tak naprawdę, nawet od pięciolatków już zaczynamy i nie mamy ograniczeń w górę. Także mamy zajęcia też dla dorosłych. To są specjalne zajęcia pod tytułem Free Art, gdzie spotykamy się tylko i wyłącznie z dorosłymi. Tak naprawdę to są osoby, które nigdy w życiu nie miały styczności z malarstwem. Bierzemy pędzle, bierzemy płótna, dobrą muzykę, okraszamy to winem i czasami schodzi nam cała noc na malowanie.
A czy przedstawiasz takie podstawy właśnie malarstwa, czy to po prostu już jest tylko i wyłącznie zabawa podczas free art?
To nie do końca jest zabawa, bo każdy się czegoś tam uczy. Tak? Przede wszystkim uczy się takiego trochę dystansu do siebie, uczy się dystansu do postrzegania świata. Tak? Czyli może bardziej zaczyna podchodzić do pewnych rzeczy kreatywnie, szukając jakichś pomysłów, a też ucząc się różnych technik, które prezentujemy na Free Arcie. Także to jest taka też, można powiedzieć, nauka.
Jak często organizujecie takie zajęcia?
Staramy się je organizować przynajmniej raz w miesiącu dla dorosłych, chociaż czasami brakuje nam czasu ze względu na to, że prowadzimy też galerię sztuki i mamy jeszcze pracownię 3 dla dzieci, więc przynajmniej raz w miesiącu staramy się zrobić takie, chociaż nie zawsze się udaje.
A gdzie znajduje się twoja pracownia?
Pracownię mamy w Mszanie Dolnej, Rabce i Limanowej, także w trzy miasteczka, w których w tej chwili działamy. I tam no, jest bardzo duża rzesza przezdolnych dzieciaków, którzy tworzą niesamowite rzeczy, są moim zdaniem zawsze bardzo zaangażowani. I w ogóle to buduje jakby świetny obraz tych wszystkich następców, którzy tutaj nasz kraj gdzieś tam będą budować. Więc trochę się nie zgadzam z tą taką opinią, że nasza młodzież teraz jest do niczego.
Od kiedy do kiedy trwają zapisy?
Tak naprawdę można przyjść na zajęcia w każdej chwili, można się zapisać w każdej chwili ze względu na to, że każdy i tak jest prowadzony indywidualnie, czyli to nie jest temat narzucony dla wszystkich jeden, tylko każdy dostaje temat, który jest dopasowany do tego, co robi, co go interesuje i tak naprawdę w jakim kierunku chce iść.
Idealnie, czyli nawet jeżeli nigdy nie miało się do czynienia właśnie z tym rodzajem sztuki, nie ma się czego bać, tylko należy przyjść do profesjonalisty, który zarazi swoją pasją.
Co ciekawe, czasami osoby, które nigdy nie miały do czynienia ze sztuką, jeżeli się otworzą, tworzą bardzo dobre prace pod względem artystycznym. Dlatego, że oni są po prostu szczerzy w tym, co robią. Człowiek, który już ma jakieś pojęcie o malowaniu, czasami zaczyna się ograniczać, nie? Ponieważ za dużo wie na ten temat i bywa czasem trudno mu się uwolnić. A tak naprawdę sztuka polega na tym, żeby być szczerym w tym, co się robi, tak?
Dokładnie. Emocje.
Właśnie, czyli czasami przedstawienie coś w bardzo prosty sposób, ale taki szczery, może być dużo bardziej wartościowe niż super odmalowana rzeczywistość.
No właśnie, czy ty ograniczasz się do jakiegoś jednego wątku, czy dajesz ponieść się emocjom?
Nie, nie, tu absolutnie nie ograniczamy się. Całkowicie staramy się odrzucać ograniczenia. Uważam, że w sztuce jedną z ważniejszych rzeczy jest poszukiwanie, czyli ciągłe poszukiwanie, ciągłe zadawanie pytań, niekoniecznie czasem nawet uzyskanie odpowiedzi. Ale o co chodzi? Chodzi o to, żeby ta kreatywność, tak, prawda, była jakby podstawą działania. Czasami kłócę się z matematykami, wybijając ten argument, że matematyka jest matką wszystkich nauk. Gdyby była, pewnie byłaby pierwsza, tak? A tak naprawdę ludzie zaczynali od malowania na ścianach. Dlaczego? Dlatego to, że to rozbudzało ich umysły, starali się poszukiwać nowych rzeczy, próbowali wyjść od najprostszych rzeczy, tak? I dopiero później uczyli się mówić, powstała matematyka. Więc to jest ta moja sprzeczność, jeżeli chodzi o tą królową nauk. Ja uważam, że tą królową nauk powinna być sztuka i powinna być bardziej doceniana. Tym bardziej jeszcze, że działa czasami bardzo kojąco, można się uspokoić przy tej pracy. Ale wracając teraz właśnie do takiego naukowego podejścia, sztuka tak naprawdę nie ma jeszcze w ogóle takiej super definicji, która by opisywała, czym jest sztuka. Dlatego po prostu najlepiej ją jest poznawać, obcując z nią, poprzez zajęcia, poprzez bywanie na w galeriach, oglądanie jej i tak dalej.
Słyszałam o Twoim najnowszym projekcie międzynarodowym, który łączy różne narodowości w tym temacie artystycznym. Czy możesz nam powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, nazwaliśmy ten projekt Via Art Carpatia. Jest to projekt zwracający uwagę na artystów z środkowo-wschodniej Europy. I to jest począwszy od Polski, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, aż po Turcję. Wybieramy jakby najbardziej prestiżowe galerie, znanych artystów. Robię to w porozumieniu z naszymi uniwersytetami artystycznymi, z Rzeszowskim, z Krakowskim, z Częstochowskim. I staramy się jakby zwrócić uwagę na tą część Europy, jeżeli chodzi o sztukę. Z tego względu, że jest ona bardzo mocna, na bardzo wysokim poziomie, a troszeczkę za mało prezentowana i może niedoceniona. I ten projekt ma być właśnie takim początkiem do tego, żeby ta sztuka tutaj stawała się coraz mocniejsza.
Oczywiście nie samą sztuką żyje człowiek, warto też pomagać. Pan również pomaga.
Staramy się, a to jest chyba najlepszy sposób na stworzenie tak naprawdę wartościowego dzieła. Jeżeli udaje nam się obraz sprzedać i cała kwota za ten obraz przeznaczona jest na cel charytatywny, no to chyba nie ma lepszego sposobu na to, by to dzieło miało rzeczywiście jakąś super wartość. My staramy się wspierać Fundację Charytatywną Sylwii Zarzyckiej Między Niebem i Ziemią, która pomaga dzieciom nieuleczalnie chorym i po prostu przeprowadza je na drugą stronę. I co roku dajemy po 5-6 obrazów na aukcje, które organizuję w różnych miastach Polski, gdzie no naprawdę ludzie hojnie płacą za te obrazy i dzieciaki mają jakąś tam pomoc.
Czyli połączenie przyjemnego z pożytecznym. Nie ma nic lepszego.
I druga nasza działalność to staramy się teraz troszkę, może będziemy więcej wspierać tą jeszcze część, to jest akcja Sprowadź Rodaka do Polski. I też mamy taką fundację ze wschodniej Polski, gdzie też obrazami wspieramy ich właśnie w aukcjach i pomagamy tutaj przywozić dzieciaki na kolonie z dalekich wschodnich rejonów.
I pokazać im, jak piękna jest nasza Polska.
A najbardziej jest frajda, jeżeli uda się w ogóle ich tutaj ściągnąć.
Czyli to jest największe wyzwanie?
No to jest największe wyzwanie, bo to są już duże, duże przedsięwzięcia, a poza tym no, tych naszych rodaków za tą wschodnią granicą jest bardzo dużo, więc też no, nie można wszystkim od razu powiedzieć, że uda nam się was tutaj ściągnąć, ale powolutku, powolutku można tam działać.
No tak, jest wyzwanie, ale trzymamy mocno kciuki za powodzenie i tej akcji, prawda?
Tak. Ja myślę, że ona będzie coraz mocniejsza, bo tam troszkę angażuje się w to też telewizja i naprawdę te efekty są już widoczne tak naprawdę.
Na zakończenie stały punkt programu, czyli szybki strzał. Jesteś gotowy?
Jestem.
Okej. Choleryk czy flegmatyk?
Choleryk.
Burza kolorów czy black and white?
Burza kolorów.
Wiosna czy zima?
Zima.
Spokój czy chaos?
Spokój.
Podobrazie drewniane czy płócienne?
Płócienna.
Jan Matejko czy Wojciech Horacy Kossak?
Jan Matejko.
Być czy mieć?
Oczywiście być.
I dlaczego?
Dlaczego? Bo tego wszystkiego, co mamy, nie zabierzemy nigdzie. To jest nam potrzebne tylko... W zasadzie nam jest w ogóle prawie niepotrzebne, tylko tego nie rozumiemy.
Super, dziękuję. Dziękuję za nasze kolorowe spotkanie i życzę samych barwnych dni.
To ja bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy naszych widzów.
Dla widzów programu Od słowa do słowa mam prezent. Jest to obraz z kolekcji, która nie była jeszcze do tej pory w ogóle nigdzie nie prezentowana. Jest to obraz z serii opowiadania, Stories. To są obrazy malowane na starych przedmiotach, czyli tak można powiedzieć przedmiot-obraz. Co to będzie i jak będzie wyglądał, to już będzie niespodzianką. A żeby tą niespodziankę dostać, to trzeba będzie odpowiedzieć na pytanie, jaki tytuł nosi obraz z serii Lustra, czyli Mirrors.